Do serca przytul psa, weź na kolana kota, weź lupę, popatrz pchła, daj spokój pchła, to też istota.
Dzień dobry Państwu. Chciałam dzisiaj przedstawić Dafiego. Dafi ma około sześciu siedmiu lat. Trafił do nas w dwa tysiące siedemnastym roku razem z matką. Zostały znalezione na ulicy. Błąkały się od dłuższego czasu. Były bardzo zaniedbane, wychudzone, zakleszczone. Niestety jego mamusia odeszła w tamtym roku ze względów zdrowotnych i Dafi został sam. Jest bardzo, bardzo mu trudno tutaj w schronisku teraz od momentu, kiedy, kiedy nie ma jego matki. Niestety nie dogaduje się z innymi psami, nie toleruje kotów również. Bardzo prosimy o dom dla niego. Może być mieszkanie w bloku, może być dom z podwórkiem. Odnajdzie się i spokojnie w, w rodzinie z dziećmi, nie ma problemu, tutaj toleruje dzieci, tylko no niestety nie, nie przepada za psiakami i, i kotami.
Do serca przytul psa, weź na kolana kota, weź lupę, popatrz pchła, daj spokój pchła, to też istota.